Trzeci raz robimy dzień otwarty w komendzie.
I skąd w ogóle pomysł na coś takiego?
A to taki mój pomysł już od ładnych paru lat. Pogadałem kiedyś z chłopakami przy kawie, okazało się, że myślą podobnie jak ja i się zaczęło trzy lata temu. I tak już co roku chyba to wejdzie w jakąś tradycję.
A jaki cel mają takie dni otwarte?
E, przede wszystkim pokazanie dzieciakom, e, z czym się wiąże straż pożarna, co to jest, że to jest jednak fajna praca, może któryś z nich będzie chciał e, robić to kiedyś, nas zastąpić.
No właśnie, a co takiego fajnego jest w tej pracy? Bo to jest niebezpieczna praca przede wszystkim.
E, no owszem, czasami bywa niebezpieczna, ale generalnie daje dużo satysfakcji z racji tego, że pomaga się przede wszystkim ludziom.
Mhm. E, jakie atrakcje dzisiaj możemy tutaj spotkać?
O, mamy tor przeszkód dla młodzieży, dla najmłodszych przede wszystkim, dla dzieciaków, e, możliwość polania z prądownicy wodnej, z działka wodnego, e, kurtynę wodną mamy rozstawioną, mamy punkt, gdzie uczymy udzielania pierwszej pomocy, mamy taką malutką kolejkę alpejską dla dzieciaków. E, cóż my tam jeszcze, zadymioną piwnicę, samochody na garażu, no oczywiście możliwość zwiedzania naszego garażu, czyli zobaczenia, co tam wszystko jest, nie? Z tego co widzę, to co roku jest, cieszy się to coraz większym zainteresowaniem, także jest satysfakcja.
Co jakby nagle zawyły syreny i trzeba byłoby wyjechać?
E, no my jesteśmy z wolnego, także my tu zostajemy do godziny szesnastej, natomiast zmiana służbowa, która dzisiaj służbę pełni, po prostu wsiada w samochody i jedzie.
Czyli jesteście tutaj jakby poza godzinami pracy dla ludzi.
Tak, dokładnie. My przychodzimy na służbę jutro.